Witam w pięknym, na terenie pięknego powiatu radomskiego i oczywiście na terenie pięknej i gościnnej gminy Gózd, czego już Państwo nieraz doświadczyliście i mam nadzieję, że dzisiaj też tego do, doświadczycie. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, to życzę miłej, udanej, świątecznej zabawy.
Pik, pik, pik. To sianko. Bardzo dziękujemy.
Koło mego miasteczka.
By się wam chlebuś na ziarenkach zbierał, co by się w biedzie nikt nie poniewierał. A do reszty, co byście mi tu byli zdrowi, weseli, jako w niebie anieli cały rok. Tak to podzedej. Ho, ho, ho!
Gozdowianki witają.
Witają. Najlepsze, jakie tylko mogą być, postne gagauchy tak zwane. Kiedyś nasi rodzice to y, gotowali i to zostało. Dzisiaj przygotowaliśmy na naszym jarmarku. Wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się świąt, dużo zdrowia, pomyślności i co sobie sami życzycie od Boga samego.
Dzień dobry, witam Was Koło Gospodyń Wiejskich z Kiedrzyna. Naszym tradycyjnym daniem jest zupa grzybowa z borowików z dodatkiem pulpecików wołowo-wieprzowych, zaprawiana ziołami.
Koło Gospodyń Wiejskich z Kiedrzyna życzy Państwu dobrobytu!
Naszym popisowym daniem są raczuchy. Jest to danie z dawien dawna przygotowywane przez nas, nasze mamy, babcie i prababcie. Jest to proste danie, ale bardzo smaczne. K G W Kwatka Królewska pozdrawia wszystkich po królewsku i życzy wszystkim zdrowych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.
Dzień dobry, Koło Gospodyń Wiejskich Złote Kłosy zaprasza. Mamy dzisiaj w asortymencie kapuśniak, pyszny z kiszonej kapusty, z kaszy, takie jak robiła nasza prababcia. Do tego mamy barszczyk czerwony na zakwasie z buraków prosto od chłopa. Koło Gospodyń Wiejskich Złote Kłosy życzy wesołych świąt.
Witamy, jesteśmy kołem gospodyń z Niemianowic i okolo- okolic. Nazywamy się Mamy na wypasie. Mamy wypasione pyzy, to jest nasze danie popisowe, robione z tradycyjnych, e, bardzo dobrych e, ziemniaczków. Ich mamy na wypasie, życzą wypasionych świąt!
Witam Państwa Koło Gospodyń Wiejskich z Piskornicy. Naszym popisowym daniem są gołąbki z, prosto z Laponii.
Koło Gospodyń w Piskornicy życzy magicznych, jedwabistych świąt. Zapraszamy na pierniczki, choinki z piernika, pyszne nalewki.
Jesteśmy koło gospodyń wiejskich Mozaika, Skłonówka Kolonii. Mamy pierogi z mięsem i z kapustą. Najlepsze pod słońcem. Słuchajcie, a tak naprawdę życzymy wam, żeby te święta były takie, jakie chcecie. Jeśli nie chcecie z rodziną, nie spędzajcie ich z rodziną. Jeśli chcecie wypić, to wypijcie. Jeśli chcecie pośpiewać, to też śpiewajcie. Bądźcie zdrowi, kolorowi.
Składam Państwu najserdeczniejsze życzenia i oby ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty był także rokiem pokoju, spokoju, radości, abyśmy za rok znowu się spotkali. Wszystkiego dobrego.
Proszę, przyjmijcie też ode mnie, do, dla mieszkańców gminy Gózd, ale też całego powiatu radomskiego najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim błogosławieństwa Bożego Narodzonego Chrystusa, zdrowia, abyśmy w ten świąteczny czas spędzili ten, ten czas w gronie najbliższych przyjaciół i jeżeli są między nami jakieś niesnaski, nieporozumienia, żebyśmy sobie je wybaczyli, żeby pomógł nas w tym wszystkim narodzony Chrystus.
My zagramy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż i do Szczepana. Powiem, czy będziesz moją na zawsze już.